Witam widzu, dzisiaj witam was w mojej kuchni. Będziemy gotować kurczaczka z brokułami w sosie jakimś tam serowym i makaronik. Miłego oglądania. Tutaj mamy nasze składniki: brokuł, jakiś tam spaghetti, 4 sery z brokułami, makaronik, świderki, wedle uznania ja lubię świderki do tego, no i kuciak. Oczywiście kilograma nie zużyjemy, tylko jakieś pół. Lecimy. Dobra widzowie, mamy przygotowanego kurczaczka, umytego, lecimy. W kosteczkę go pokroimy. Co tu więcej dużo do sosu trzeba. Teraz spory kawałeczek. No ale co, tniemy, nie? Widzowie, skoczyłem jeszcze po dwa serki, bo ja zawsze dodaję takie serki do tego sosu. Zapomniałem, więc szybciutko do sklepu. Rym cym cym, rym cym cym. I jestem z powrotem. Lecimy. Oczywiście ręce umyte, bo jakby było inaczej. Mięsko już nam się tutaj, że tak powiem, gotuje, dusi na gazie. Klasyczne powiedzenie, dusi na gazie. Bierzemy się za brokuł. Gdzie lecisz? Takie duże to ja na pół kroję. I co? Woda, sól i gotujemy. No tu jeszcze taki bydlak. Wiecie, żeby to później ładnie na talerzu też można było jakoś włożyć do buzi. O, tu potężny. Już chyba takich dużych nie było. Dobra, zalewamy wodą i wstawiamy. Ja to lubię brokuł, dlatego tak dużo tego brokułu jest. No i co, ogólnie moja Małgorzata też go lubi, więc dzisiaj niespodzianka dla niej. Wiecie, o co chodzi. No i zobaczcie. Jak możemy zobaczyć, kuciak już tutaj dochodzi nam. A tu brokuł.
No i wiadomo, trochę soli trzeba dodać, a jeszcze nie dodałem. No ale zdążymy. Pamiętajcie, nie bójcie się. Jednym razem przesolicie, drugim razem nie dosolicie, a trzecim razem będziecie wiedzieli jak. Także nie bójcie się dodawać soli, ani pieprzu, ani przypraw. Nauczycie się po prostu. Metodą prób i błędów, jak ktoś nie umie gotować. No i żeby nie było, przyprawy, czyli w tym przypadku te sosy, to tam wiecie. Dołożymy te serki. Takie mamy sosy. Troszeczkę soli, troszeczkę pieprzu, no kto jak lubi, nie? Mordy, kurczaczek już jest tak mięciutki, słone idealnie jak dla mnie. Brokuła zaraz będziemy wyciągać i bierzemy się za robienie sosiku. Oczywiście z paczki. A skąd wiem, że brokuł jest dobry? Stąd, bo go próbuję. No mięciutki. Dobra, bierzemy się za przekładanie. Trochę na chlapie, ale... No i dobra. I wsio. Na opakowaniu mamy napisane: wymieszaj fix z 250 ml wody i 50 ml śmietany. Dobra, mamy wodę ze śmietaną, wrzucamy. Znaczy wrzucamy. Wsypujemy. Oj. Się troszeczkę rozsypało. Dobra. I mieszamy. Dobra. Mamy brokuł z kurczaczkiem. Wlewamy jedną dawkę, wlejemy drugą i wracam do Was. I wrzucamy nasze dwa serki. O. Jeden. I niech się gotuje. Zaraz to troszeczkę przemieszam. Zobaczcie, już tutaj sosik się gotuje. Ale to jest beautiful, amazing, nie? Ja już bym go zjadł. Jeszcze ten serek niech się roztopi. Czy rozpuści, o! Topi to się lód. Także, o Jezus. Nie wiecie, jak to pachnie. Ale polecam zrobić. Naprawdę, kozacko. No a tutaj już się nam woda, olej, sól na makaronik już się tutaj gotuje nam. Pamiętajcie, mordy, żeby dobrze rozmieszać, Ten właśnie serek też, nie? Bo to różnie bywa, wiecie. Lepiej być tutaj przezornym czy coś takiego. Odcedzam makaronik. Nie dam rady wam go nagrać teraz, więc pokażę odcedzonego. <laughs> Mamy to, nakładamy. Idę zanieść rudej. No i dobra, mordy, mamy. Jemy. Zajebiste. Chodź ocenić, kurwa. Pewnie powie, że niedobra. Czy ty kurwa dzieci nie masz nawet, to nie możesz jeść jak stary gorącego, kurwa.
A, to przepraszam. To.
Stary taki tylko, który ma dzieci. O właśnie.
Aj, aj, ale gorące. Dobre.
Dobry? A nie za dużo pieprzu?
Nie. To co lubi. Mi tam akurat lekko pikantne może być.
Zostawcie kurwa łapkę i subika, rudej kurwa nie dogodzisz. Trzymajcie się. Jak chcecie więcej takich kurwa odcinków z gotowania, 150 łapek, robimy pizzę pogromcy. Oh yeah!